Dzień dobry widzowie, drugi odcinek. No przywitaj się.
No hejka. Siema.
Jeśli nie pamiętacie albo nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to przeszliśmy całą jaskinię w pierwszym odcinku, zabiliśmy rzeżuchę, mamy armor i piłę home, ale jesteśmy tutaj i nie za bardzo wiemy, jak stąd się wydostać, więc będziemy szli chyba w drugą stronę teraz. I muszę się przyznać, że to jest od razu nagrywane po odcinku tamtym.
Dobra, skończ tam pierniczyć. My szybko się... Moja postać jest bardzo głodna, a nie mam jedzenia.
Gdzie ty jesteś? A tu, dobra.
Ty, a tu nam woda zostaje.
Nie, my chyba w złą stronę poszliśmy w ogóle chyba.
Nie, no tam nie ma żadnej drugiej strony.
Tak. Nie, no to chodź się tam wrócimy, może coś przegapiliśmy.
Jest tylko woda.
Tylko my teraz bez w ogóle żadnego zapisu gramy, nie?
No, to mnie martwi.
Mnie też to bardzo martwi.
O, czekolada z nieba mi A dokładniej to z walizki.
No nie mogę to otworzyć.
Dobra, chodźmy.
O, lekarstwa! I piłka.
Piłka. O, przejście.
A, tutaj kucak.
Boję się, że będziemy się tak błąkać do... Nie wiem.
Do rana.
Czy my tutaj byliśmy? Chyba tak. Dobrze idziemy.
Ten odcinek może być trochę krótszy i to bardzo krótszy, bo w tym odcinku chyba tylko będziemy szukać wyjścia z tej jaskini i tyle.
Nie no, może coś się jeszcze tam... O, o, ale piczka.
O, lepićka.
Oho. Czy to się da? A nie, ale poleciał. Dobra. W którą stronę idziemy?
Tutaj to jest chyba... Czekaj, tu? Bo gdzieś tutaj chyba było wyjście z jaskini.
My tutaj nie byliśmy chyba. Ale chodźmy. Nie, czekaj. Dobra, idziemy. Na pewno się tam wyjście jakieś zdarzy. Polecam, jeśli nie, serio nie... Polecam wam bardzo obejrzeć poprzedni odcinek, bo dużo się tam działo, tylko na początku myliliśmy się.
No.
Ale w tym cave'ie już było super.
Cio? No, myślałem, że coś idzie.
O, są kanibale. Trzech kanibali tutaj.
Czterech.
O!
O! O! Okej, uciekaj, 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 uciekaj.
Co?
On się przestraszył. Uciekaj.
XD.
Uciekaj. O Boże. <clears throat> Moje serce. O.
Ja nie umiem się śmiać.
<laughs> Tylko u nas takie.
No.
A nie u żadnych youtuberów.
Ale już to on jeszcze zraszował w nas totalnie.
Ja się totalnie przestraszyłem.
No totalnie, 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 nie?
Ale ja coś myślę, że ta droga to jest wejście do leju krasowego na dół.
O?
Czy to... Ale ja... Co? Jakim cudem tutaj się coś pojawiło nagle?
<laughs> Nie wiem.
Nie wiem, już ta gra tak we łbie miesza, że to hit.
Te kurwy. Tak!
Tak, Jezu, w końcu.
Wyjście. Wychodzimy stąd w takim bądź razie.
O.
W końcu.
No, widzowie, to była ciężka wyprawa.
No. No to na tyle, na tyle.
O, kanibal.
Mówiłem, że to krótki będzie bardzo odcinek.
Nie, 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 nie.
Jak to nie? Tak.
Nie kończmy tak, przecież to ma 3 minuty, nie.
W następnym więcej. <laughs> Wiem, że to ma 3 minuty, ale... O. O! Ale fajna. Komórkę ma. Gdzie ty jesteś? A, już sobie tam poszłeś.
Ja ubiłem kanibala.
Czekaj, musimy zrobić save'a, to jest bardzo potrzebne. Musimy zrobić save'a. Zbieraj liście.
No biegną tutaj.
Chyba zginął? Zginął? Ty, z drzewa na mnie skoczył walony.
Liście i patyki. No oni chodzą po drzewach.
Dobra, chyba zdechł.
On żyje, on żyje.
No to zabij go.
Dobra, zbieraj te liście jakby. Ile mam liści? 18. A ty ile masz?
Ja mam 6.
O. Dużo.
Uwaga, bo spada drzewo. Na ciebie, na ciebie spada drzewo.
Nic mi nie zrobi chyba. Dobra. Ale po co ty ubijasz drzewka?
<laughs> Nie wiem.
Dobra.
Tu jest obóz jakichś tych normalnych ludzi.
Normalnych?
Mhm.
O.
Można się napić wody z tego.
Ładnie tu.
I się umyj od razu.
Ej, garnek! Chcesz garnek?
Po co mnie garnek?
No, w garnku można wodę ugotować. I ona się pić może.
O, można zapisać! Można zapisać!
O, ale super.
Cześć, zapiszę.
A ja też muszę zapisywać?
Ja muszę tylko zapisać.
Ja se zapisałem, dobra.
Dobra, już jest zapisane.
Ubiję se drzewko tak, o, bo lubię.
Tak, jest zapisane. Czyli nie musimy się o nic martwić. Dobra, myślę, że powinniśmy robić naszą bazę gdzieś w końcu.
No może, może. Ale nie wiem. Ja bym w późniejszych odcinkach zaczął budować bazę.
No ja właśnie... Nie wiem, powinniśmy chyba w nie wiem, na przykład w czwartym lub trzecim.
Nie no, te początkowe. Nie wiem, to zapoznajmy się trochę. My też bardzo długo w to nie graliśmy. A tu jest ciekawe bardzo miejsce.
No.
Chodźmy do niego.
A tutaj pod wodą chyba jest wejście do cave'a. Czekaj. Walizki tutaj są z przebraniami. Możesz sobie...
O. O, ale mam fajną kurtkę.
Baterie.
Baterie. O, baterie się do latarki przydadzą.
Nikt...
Jeżeli ją znajdziemy.
Czekaj, wezmę jedne leki, zjem po pierwsze. Po drugie, potrzebowałbym trochę jedzenia, więc rozpalmy...
Ej, zbieraj to, zbieraj to, zbieraj to. Ej.
Co?
Te rośliny fioletowe, co możesz na E zebrać, to zbieraj.
A co to robi?
To jest do jedzenia.
Gdzie jest jedzenie? O, zjedz. Z tego co wiem, to można z tego zrobić ten.
Z aloesu, z czymś jeszcze, z jakimiś kwiatkami. Można zrobić jakąś apteczkę w tym stylu.
No wiem. Zjadłem to. Czekaj, zjem batona, to mi więcej da. Jeszcze energię. Czekaj, sok z drzewa zbieraj.
Ej, masz ognisko, czy nie?
No, mogę zrobić ognicho.
No, bo ja muszę sobie jaszczurę ugotować. Nogę też.
Bardziej może suszarkę powinniśmy zrobić.
Nie, suszarkę to w bazie może, co?
No dobra.
Ej, w sumie zacznijmy zrobić bazę, ale taką już, taką nie na grubo, taką wiesz, jakieś łóżeczko, suszarka, ale nie taką, że mury i w ogóle.
No dobra.
A może na jakiejś bardziej otwartej przestrzeni.
Dobra. No to tu jest chyba dobra przestrzeń otwarta, popatrz. Później.
A czekaj, chodźmy tam sprawdzić.
O! Chyba widzę dobrego potentata. Popatrz.
Co?
O, tutaj można coś jeść.
Oho.
Te czerwone można.
Ale pole.
Ała.
Nie, nie można.
A ja je zjadłem.
Tam jest święte drzewo.
Oj, oj. To lepiej nie, bo tutaj
Ale nie, oni tam nocą się tylko.
No tak. No ale to będzie bardzo.
Żagluwa, żaglówka! Żaglówka!
Gdzie, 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 gdzie?
No łódź tego czerwonego.
Ała.
I jeszcze walizki. Co ty? O, żółwie. Z żółwi sanki można zrobić.
No wiem. Wziąłem se.
Chodź na tą żaglówkę.
Dobra.
Ej, rekin, rekin. Zdechły rekin.
A co z rekinów jest, bo zapomniałem.
Trofeum, w sensie głowy.
A. To po co mnie o tym informujesz, Samarytaninie?
Nie wiem.
Au.
Sorry.
Okej.
Dobra, idę na żaglówę.
Ja też. Myślę, że na żagluwie zakończymy chyba odcinek.
No może, może.
Bo tam można też zapisać.
Bardzo chciałbym zobaczyć, jak oni przychodzą i się modlą. Bo mnie to bardzo ciekawi.
Jak się modlą, tak? No dobra. No to na żagluwie zakończymy sobie odcinek, tak myślę.
Bardzo krótkie to. Ultra krótkie.
No wiem, bardzo krótkie, ale mamy jeszcze drugi, nie? To chyba wystarczy.
Jakieś mleko. Kaseta. <gasps> Te butle z tlenem.
To się przyda.
No, musimy znaleźć w końcu, bo to jest bardzo fajne.
Jeszcze.
Do nurkowania.
O. Dobra.
Obrazek miśka.
Dobra, to sobie tutaj zapiszmy. Nadpiszemy. Dobra, nadpisałem. No i myślę, że to koniec tego odcinka już.
No, mam nadzieję, że wam się podoba. Ultra krótki.
No, ale ty też zapisz.
No ja już sobie zapisałem.
Spoko.
Był ultra krótki, ale mam nadzieję, że wam się podobał. W ogóle.
No. No to...
Polecamy zobaczyć pierwszy odcinek, jak nie widzieliście. No i to tyle. Do widzenia.
No i elo. Do widzenia.